Jedna z nich była to biało upierzona, krótkonoga kwoka. Składała swoje codzienne obowiązkowe jajko i była kwoką zasługującą pod każdym względem na szacunek. Pod każdym względem. Kiedy usiadła na grzędzie, zaczęła się skubać dziobem i przy tym wypadło jej jedno małe piórko.
Wypadło mi piórko, powiedziała. Im się więcej skubię, tym jestem ładniejsza. Powiedziała to tylko dla żartu, bo wśród kur była znaną śmieszką. Mimo że, jak to było już wcześniej powiedziane, zasługiwała na szacunek. Potem zasnęła.
Spektakl Pewna wiadomość w wykonaniu grupy starszej Szkolnego Teatru Lalki i Aktora rozpoczął Niedzielę z Teatrem w Turzym Polu. dwudziestego dziewiątego kwietnia sala miejscowego Domu Strażaka wypełniła się po brzegi. Organizatorami wydarzenia byli burmistrz Brzozowa, dyrektor Szkoły Podstawowej oraz Szkolny Teatr Lalki i Aktora w Turzym Polu.
Zawsze marzyliśmy o tym, żeby zorganizować takie spotkanie dla mieszkańców Turzego Pola z okazji Międzynarodowego Dnia Teatru. I w tym roku udało nam się z lekkim opóźnieniem wykonać to. Przygotowaliśmy z naszymi aktualnymi aktorami oraz z aktorkami, które już zakończyły karierę w teatrze, jednak mają z nami kontakt i zechciały po prostu uczestniczyć w tej uroczystości. Niemożliwe byłoby działanie naszego teatru bez wsparcia władz szkoły. Pani dyrektor Bożeny Anyszewskiej wcześniej, a teraz pani Zuzanny Koniecznej, która po prostu akceptują taką, taki artystyczny kierunek w naszej szkole, wspierają nas, pomagają, po prostu no, zachęcają do pracy, doceniają. Także władze samorządowe tutaj też pomagają nam bardzo, zawsze możemy na nich liczyć.
Nazwa Szkolny Teatr powstała gdzieś pod koniec lat dziewięćdziesiątych, natomiast przedstawienia teatralne robione przez żonę i przeze mnie, pomagałem jej wtedy, były znacznie wcześniej, jeszcze już na samym początku lat dziewięćdziesiątych. Obecnie jak wiem, że pierwsi aktorzy mają już teraz ponad czterdzieści lat, więc to już jest historia. Natomiast no, taki, taka ciągłość zaczęła się w połowie lat dziewięćdziesiątych i praktycznie co roku mamy jedną premierę, czasem jest dwie, czasem tych premier jest jeszcze więcej. Mamy duże osiągnięcia. Statuetka Koziołka Matołka w Pacanowie na festiwalu Mistrzów Teatru, gdzie spotykają się zwycięzcy ogólnopolskich festiwali teatralnych. Nagroda Felicjana Dulskiego w, na festiwalu w Krakowie, W tamtym roku otrzymaliśmy Złotego Gargulca na festiwalu w Szydłowcu. No, tych nagród było dużo. Wszystkie, cieszymy się z każdego wyróżnienia, z każdej nagrody, bo to jest, to jest jakieś docenienie naszej pracy.
Podczas spotkania swoją premierę miała grupa młodsza Szkolnego Teatru Lalki i Aktora. Wystąpili w przedstawieniu pod tytułem Wawiłki, rozbawiając tym samym publiczność do łez. Dla większości z nich był to debiut na scenie przed tak dużą publicznością, ale jakże udany. Mali aktorzy spisali się na medal.
Takie śliczne, puchate, kolorowe jak ptaki. Sami w świecie nie zgadniesz. To przychodzą rupaki! Te rupaki, mamusiu, to są takie zwierzaki. Trochę jakby kociaki. Trochę jakby dzieciaki. Trochę jakby motyle. Krokodyle. Żyrafi! Nie rozumiesz, mamusiu? No po prostu rupaki!
Na scenie pojawiła się też w monologu aktorka dramatyczna, absolwentka szkoły w Turzym Polu Małgorzata Fiedeń.
Jest to tekst, który wysta- wystawiałam tak naprawdę niespełna piętnaście lat temu na, w tym samym miejscu, z tym, że była to szkolna choinka. Jest to tekst opowiadający o takiej trochę niespełnionej aktorce, która gdzieś tam w teatrze dramatycznym grywała. Natomiast jej kariera skończyła się tak, jak to Państwo zobaczycie właśnie na samym końcu, dość spektakularnie. Przygotowywałam się do niego właśnie wtedy, niespełna piętnaście lat temu, i ten tekst utkwił mi w pamięci do tej pory. I z racji tego właśnie czułam się bardzo wyróżniona, kiedy pan Waldek tutaj z Szkolnego Teatru Lalki i Aktora z Turzego Pola zaprosił mnie ponownie, żebym ten sam tekst przedstawiła właśnie dla naszej lokalnej społeczności. Jak zobaczyłam publiczność. Proszę Państwa, całkowicie zapomniałam, co mam mówić. Stoję i patrzę po ludziach. Ja nic. I publiczność nic. Publiczność nic, to ja też nic. W końcu sufler w budce mówi: a pójdziesz ty stąd! Nic gruby się patrzy na niego. A pójdziesz ty stąd! Sufler w budce woła już głośno: pójdziesz ty stąd! No Panie, jak mam stąd iść, jak dopiero reżyser mnie tu wepchnął? Nie zdążyłam nawet dokończyć tego zdania, jak reżyser wkopał mnie z powrotem za kulisy. Potem grałam jeszcze rolę nieboszczki. Prima rola, sam miodzik. Leżę sobie na katafalku, obstawiona świecami, a jakiś przystojny aktor płacze i zawodzi za mną. Umarła. Nie żyje. No ale pech chciał, że świeca się przechyliła i gorący wosk zaczął mi kapać prosto w nos. A ten stary w dalszym ciągu jojczy i nie widzi, że jego najkochańsza osoba tak cierpi. Umarła. Nie żyje. No nie wytrzymałam już. Zrywam się i mówię, nie żyję, ale przecież czuję! Publiczność w śmiech. Galeria bije brawo, krzycząc w niebogłosy, że nieboszczka z martwych wstała.
Niedzielę z teatrem umilały występy wokalne. Zaśpiewały uczennice Weronika Żak, Martyna Wrona i Oliwia Mendyka oraz absolwentka Natalia Pawlikowska. Jednym z punktów spotkania była też prezentacja filmu, rejestracja spektaklu Nocny Marek. Sztuka została zaprezentowana przez aktorów z Turzego Pola na Ogólnopolskim Forum Teatrów Szkolnych w Poznaniu w dwa tysiące ósmym roku i tam otrzymała za nią główną nagrodę. Ostatnim spektaklem wieczoru była sztuka w wykonaniu grupy starszej pod tytułem O żeglarzach Dżamblach.
Spektakl o żeglarzach Dżamblach to to jest spektakl o marzeniach. Spełniamy swoje marzenia, dążymy do swojego celu. Chcemy po prostu robić wszystko, aby to się spełniło, no bo y, marzenia się nie spełniają, my musimy je spełnić.
Podróż tak długa wciąż jeszcze się dłuży. Z peroku uszyli żagielek zielony. Kupili tam sowę. Łatwo i sito wywrócić się może. Sitem płynęli,
A nocą ich niby kajutą był słowik.
Sitem płynęli po morzu płynęli, sitem płynęli po morzu.
Mimo przyjaciół uwag i rad.
Burzliwy, wieczny, niebezpieczny świat. Sitem płynęli po morzu.
A gdy odbili od brzegu w swym sicie,
Wszyscy krzyknęli. Wy się potopicie!
A oni! Płyniemy! Na wiatry i burze! Co tam, że nasze sito nie jest duże? My sitem płyniemy po morzu. Dalekie są kraje i bliskie są kraje, gdzie dżamble pędzą życie.
Na zakończenie dyrektor Zuzanna Konieczna w imieniu burmistrza Brzozowa Józefa Rzepki, organizatora przedsięwzięcia, wręczyła zarówno opiekunom teatru, państwu Renacie i Waldemarowi Kośmidrom, jak i wszystkim wykonawcom upominki. Z całą pewnością wspaniałe występy młodych aktorów, talent i świetne kreacje aktorskie na długo zostaną w pamięci mieszkańców Turzego Pola.
Zaprosiłam osiem osób i szatański jakiś traf to wykręcił w taki sposób, że był Jaś z Felą, Miś z Dzitką, Staś z Helą i Ryś z Lidką. I wypadło osiem gaf. Bo Lidka była pierwszą żoną Jasia, a Hela była pierwszą żoną Stasia, a Dzitka była pierwszą żoną Misia, a Fela była pierwszą żoną Rysia, a drugą żoną Rysia była Lidka, a drugą żoną Stasia była Hela, a drugą żoną Stasia była Dzitka, a drugą żoną Misia była Hela.